Dziś w ramach gawęd historycznych o pawilonie tak zwanym Pod zegarem na osiedlu Reja, czyli tu przy ulicy Inowrocławskiej, Inowrocławska 1, on ma adres Inowrocławska przy Wielkopolskiej, przede mną Aleja Włókniarzy. Ten oto pawilon o takiej nieformalnej nazwie Pod zegarem powstał na początku lat 70., gdy tu zaczęto wznosić wieżowce osiedla Reja, ten tu za mną przy Pułaskiego 6, czy tamte dalej przy Inowrocławskiej. On stanowił ich takie bezpośrednie zaplecze. W nim były takie na parterze sklepy, na piętrze lokale usługowe. W jednym z tych lokali usługowych był wtedy zegarmistrz i w związku z tym tu się pojawił ten zegar, który został symbolem tego pawilonu. Zegarmistrza już w tym pawilonie nie ma, natomiast co ciekawe, jeden ze sklepów zaadaptował ten zegar jako swoją reklamę i co ciekawe, ten zegar nadal funkcjonuje, działa i chodzi. Ten pawilon mieścił różne sklepy i usługi. Na początku tam był przede wszystkim sklep spożywczy, on jest teraz tam, gdzie jest pralnia na parterze. Był też sklep monopolowy, sklep mięsny, natomiast na górze były usługi, fryzjer, zegarmistrz. Od początku był i jest kiosk, wtedy na początku ruchu, teraz no po prostu jednego z dystrybutorów prasy. On jest nieco przebudowany, ale też nadal działa. Można powiedzieć, że ten sklep delikatesy przejął funkcję innych sklepów, ale generalnie tu się sporo zmienia, jeśli chodzi o zakres oferowanych usług. Zniknął zegarmistrz, pojawiła się pralnia. Oczywiście pojawiły się też inne placówki handlowe w okolicy, ale mimo wszystko ten taki dosyć nietypowy pawilon, bo prawdę mówiąc tego rodzaju budynków raczej w Łodzi tak małych nie ma, zwykle są jakieś większe kompleksy. Tu postanowiono uzupełnić właśnie takim budynkiem i on jest takim charakterystycznym punktem dla tej części osiedla Reja. Trzeba powiedzieć, że swoje funkcje nadal spełnia, a co najciekawsze, zegar, który stał się jego symbolem, nadal działa.